Okej. Czekajcie chwilkę. Niech ludzie przejdą. Zawsze się musi ktoś napatoczyć. Dobra. I wchodzimy.
Kupić nawet.
Nie wiem, czemu ci ludzie tak łażą we mnie. Ja muszę cały czas uciekać. Nie. A, bo to jest jakieś dla dzieci jakieś tam jest. Okej, piękny sklep, widzicie, gigantyczny. O, zobaczymy sobie. Bieżnie. Bieżnia. Ekspozycja, brak możliwości testowania. No, to ja mam lepszą. Hulajnóżki. Takie zwykłe hulajnóżki. Proszę. Bardzo piękne. O, za 300 zł masz coś takiego. Okej, zobaczmy rowery. Ma fajny ten Mustang. Monsin, nie Mustang. Monsin. A tu masz elektryczne za... Fokusy też mają. Za 9000. Za dziewiątkę. Elektryk. Na Shimano tym najtańszym Tektro. Fulle z bagażnikiem. Ciekawe. Pomysł. Powiem ci, że ciekawe, bo z tego względu, że to nie są elektryki. To są elektryki? Nie. Wyglądają jak elektryki, takie grube ramy. To nie są elektryki. To jest taki rower górski, trekkingowy. Jaka tarcza z tyłu. Nie wiem, czy to widzisz. Tam jest tarcza jak moja głowa. Chyba ta 50, ale po co to tak? W tym też taka tarcza. Mustin. Karbonowa kierownica. Wygląda na to, że tak. SLX za 6000. Fajny za szóstkę. Ale kolor mi się nie podoba. No ale ogólnie rama fajna. Orbea też mają. Na wyprzedaży Orbea 3999. To powiem ci, że jak tak patrzę z boku na tego Rometa i tą Orbeę, to Romet mi się podoba bardziej. No, Romet jest droższy, nie? Ale mimo to, nawet jakby cena była to taka sama, to wolałbym Rometa. Wizualnie, no kwestia gustu. Mają tych muslinów dużo.
Romet. Tamten jest Mustang, to jest Mustang. Jak to mówię. Nie mam podglądu w tej kamerze. Ja nie wiem, czy to dobrze jest ukierunkowane. Czy ty coś widzisz w ogóle. Dlatego to jest taka troszkę lipa. Z tym GoPro Mini. Mustang to taki, wiecie, podstawowa Alivio. Ale to nic. To nie jest tak, że musisz mieć XTK. No nie musisz mieć. Naprawdę, jeśli nie jeździsz na wyścigi, tylko sporadycznie gdzieś sobie na wyprawy z kolegami, to taki Mustang jest idealny. Okej, fajnie mieć hamulce XTK, bo jednak dobry hamulec ci się przyda, prawda? I jednak różnica jest w hamulcach gigantyczna. No ale poza tym to fajny układ ramy. Może, że układ ramy Mustang M2. Podobają mi się Romety. To już nie jest to co kiedyś, panie kolego. Teraz jest stylistyka amerykańska. Nie amerykańska, ale nie no, to jest krajowa stylistyka. Polska, nie amerykańska. Ale rozumiesz, amerykańska kiedyś się mówiło, jak było coś fajnego. To było takie przysłowie, można powiedzieć. Dobra, tu są takie słabe. Ale takie słabe na komunie za 2,5 tysiąca. Na Santurze. Ja też bym jeździł. Zajebisty. Piękny jest. Zobaczymy sobie takie doprute sprzęty pocztu. Pocztu 32 tysiące. Jamo 7. Ty, jaki ma amor. Amortyzator ZEB. Tarcza ma ile? Igla jakaś taka gigantyczna. Te przerzutki są takie elektryczne. Bajera. Podobny do Stepsa. Piękny. Silnik wygląda jakby od Rometa, no? Ale to jest elektryczny. Ale niezła maszyna do pruta. Focus za dychę. Fajny. No ale czemu te przerzutki są takie wielkie, powiedzcie? Czemu ta tylna przerzutka jest taka gigantyczna? Czy nie o to chodzi, żeby... Okej, gigantyczna, żeby to zrzucić z wagi?
Okej, ty tego nie widzisz, bo usiadłem. O, w tej chwili, no. Czy to nie chodzi o to, żeby zrzucić z wagi? Fajna osłona, osłona bardzo fajna. I tak dalej. 23 tysiące Fokusik. Również piękny na Daboneri. Zeo, takie amortyzatory. Wyglądają na strasznie ciężkie. No ale to jest full, więc on lekki nie będzie. Do tego elektryczny na Boschu. No. Rozmiar L. Fajny. 23 to droższy niż moja hulajnoga. Ale nie zamieniłbym się, bo jakbyśmy się ścigali, to uwierz mi, że nie ma szans. Taki rower, żaden rower taki fabryczny nie ma szans. Okej, no Falcon 2 czy tam coś, no to tak, nie? No ale to już umówmy się. To już jest jak motor, panie kolego. To już jest gigant. I tu takie tańsze, za 2300 to już pokazywałem. 1600. Też fajnie, też bym jeździł. Jak będę kupował nowy rower, to sobie przyjdę tutaj i kupię Romecika. Mhm. Ale na razie nie będę kupował, bo Bitcoin tanio. Jak będzie dużo, to sobie kupimy jakiś fajny, nie? Sprzedamy stary, kupimy taki, żeby bardziej wyprostowany jeździć, bo na moim jest taka pozycja położona, trochę jak na kolarce. Taki bajera. To nie bardzo mi pasuje, już stary jestem, plecy mnie bolą. Wolałbym tak bardziej wyprostowany, relaksująco. O, takim jak to tutaj też chyba nie jesteś wyprostowany zbytnio. Romet elektryczny. Chcesz kupić rower w najniższej cenie na rynku? Skorzystaj z gwarancji najniższej ceny w sklepie rowerowym Rowery Rzeszów. Gwarantujemy wszystkim klientom dokonującym zakupu roweru w naszym sklepie, że w przypadku wykrycia lepszej, tańszej oferty na dany produkt w innym sklepie otrzymamy taką samą ofertę. Czyli znajdujesz gdzieś na Allegro, ale nie od Zbysia Cebuli, jakiegoś prywaciarza, tylko w jakimś normalnym sklepie lepszą cenę. No i robią ci taką samą. No i to zajebiście. To mi się podoba.
Nie kupuję kota w worku, tylko widzę, co jest. No to wiesz, z rowerami to może być tak. Kurier przyniesie, może być tak. Skrzywione koło może być. Złamana przerzutka, czy hak od przerzutki. Wszystko może się zdarzyć. To teraz się rzadko zdarza, bo rowery są dobrze pakowane, ale to kurier różne rzeczy robi z pudełkami. Taki lekutki, fajny też, no. Krosówki. Taki wygląda, jakby było z tytanu, ale nie jest, nie. Z tytanu rower na targach widziałem, no to jednak cena jest dość intensywniejsza. Jeszcze sobie drugą stronę przejdziemy. Romeciki. O, damskie też są. Zastanawiam się tylko, czy będzie coś widać, bo jednak ta kamera nie ma podglądu. To jest skandal. Nawet podczas nagrywania nie ma podglądu, więc jeśli czegoś nie widać, jest jakoś za wysoko lub zbyt nisko, to przepraszam, ale mam to na klatce piersiowej i może... Ale fajny. Piękny jest. Jedyne, co bym zmienił, to przerzutki z tych kręconych na zwykłe. Ale poza tym to jest, kurczę, piękny. Na prezent nawet. O, tu już idą kłady. Takiego można kupić. Jak się kiedyś jeździło. No. Ciekawe. Kłady. Motorki małe. Takie dla dziecka. Za 3000 taki motorek masz. Dyn, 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 no jak. Tu rowery dla dzieci. O. Mutury są. Mutury i kłady. O, pony mini. Nie wiem, czy takiego kiedyś widziałem. Pony mini. Ciekawe. 8000. To jest maszyna, panie kolego. Scrambler. Ole ma hamulce wielkie. Nówka sztuka, zafoliowana. Fajny. Tu już są skutery. O. Hity.
Fity i tak dalej. Fajnie. Ale tych rowerów tu mają tu pudełek. Fajnie. Dużo. To jest gigantyczny sklep. To jest największy sklep rowerowy w Rzeszowie. Większego nie ma. Fajnie możesz sobie pojeździć tym rowerem tutaj wzdłuż sklepu jest. Czyli można sobie na miejscu po prostu przetestować i to jest przewaga między innymi. Gigantyczna przewaga, bo taki malutki sklep, no to ci nie da pojeździć jak. Może. Jak zostawisz 100% wartości, to pewnie ci by ci dali. Ale to też nie chcą, bo wiesz, używany rower gdzieś po błocie będziesz jeździł. Kto go później kupi? No nie? No, to jest czyściutko. Ridley. Ridley'e też mają. Ciekawe. A ta kamera się nagrzała? Ale nie przestała nagrywać. To jest dobre. W 10 bitach. Jestem zaskoczony. Myślałem, że szybko zdechnie. Ale jednak nie. Dużo takich klasycznych rowerów jest. Myślałem, że tam jakiś typ stoi, a to ten manekin. <laughs> Klasików dużo. Takich małych dla dzieci też jest sporo. Naprawdę małych. Minus 30%. O, takie mini, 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 mini malutkie rowerki. Plecaki, kaski, bajery. Dla siebie to tylko ten na początku znalazłem, tamten pierwszy. To nic takiego już dla mnie nie widzę. Wykupione wszystko pewnie. Zaczyna się sezon, a czy zaczyna? No jeszcze nie, ale no, w sumie kończy się styczeń, no to luty, marzec, kwiecień to już będzie ten. Boom. Munsin, Munsin. On jest taki bardziej wyprostowany się jedzie, prawda? Na takim Monsinie. Ile on kosztuje? 4400. Z karbonu. Masz z karbonu rower za 4,5 tysiąca, czujesz? Tylko, no fajnie, że z karbonu, ale amortyzator nie jest lekki. Trzeba by amortyzator zmienić. Jak chcesz mieć super lekki rower, to można z tego zrobić.
Fajne. Dziwne to jest, że tutaj platformy są takie ciężkie, amortyzator ciężki, a rama z karbonu. Jakoś nie mogę tego ogarnąć. Ale może ktoś chce po prostu ramę z karbonu, a podzespoły da sobie swoje. To jest też rozwiązanie. A nie będzie płacił za drogie podzespoły, których nie chce. On ma z tyłu... Zobaczymy, jakie ma hample i ten. Ten to jest mistrzostwo. <laughs> Ładny ciągnik. Co on tam z tyłu miał? Malutka kaseta, no i fajnie. Większej nie potrzeba. Na deorce. Powiedz mi, po co ci większa kaseta niż ta? Moim zdaniem zupełnie bez sensu. Takie dzwony wielkie. Płaty. Nie ma sensu. 2800 M1. Ten to jest, kurde, 32 tysiące. Uf. Motor też jest i za 19 tysięcy nie wygląda na 19. Ale z tyłu na końcu jest taka, żeby ci łańcuch nie spadł na Xterze nowym, no. Taki gigantyczna ta tarcza. 9000. Tak? Nie, 6000. Czułem się 9, 9, a tamten 9. Dobra. Obeszliśmy wszystko. Wszystko wiemy. Ale się zrobiła gorąca ta kamera. I tu już nie ma nic. Obniżyłem troszkę, żeby ludzi nie filmować. Tam są zabawy. I to się nazywa prorowery.com. Ja już musiałem znowu obniżyć. Z tego względu. Jaka się zrobiła gorąco ta kamera.
Mega gorąco. Tu mi troszeczkę ta temperatura spadnie. Aż zaczęła parzyć w ręce. Dziwne, nie? Ale prawdziwe. Stoi moja maszyna, nikt jej nie ukradł. Tak i łatwo nie ukradniesz, bo po pierwsze jest zapięta, a po drugie wystarczy ją dotknąć. Nawet nie, czekaj. A? Nie włączyłem alarmu? A, jestem dupa. Nie włączyłem. No. Dobra. Zapomniałem włączyć. Trudno, takie rzeczy się też dzieją. No i chyba to tyle dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Baterii już jest prawie zero, także będziemy musieli nagrywać na powerbanku. Ogólnie to jest tutaj przy majstrze. No i co? No i będziesz pan zadowolony. Majster po prostu. Tu jest jeszcze gościniec, meble i biedroneczka. Pozdrawiam i polecam.